Siema, witam serdecznie, a w dzisiejszym odcinku będziemy odgadywać, czy Akinator, nowa, powracająca gwiazda YouTube'a, zna postacie z Fortnite'a. Ale zanim do tego przejdziemy, na samym początku oczywiście, w tym momencie wyświetlają wam się zwycięzcy giveawaya z wczoraj, a jeżeli ktoś z was chciałby wygrać ode mnie prezencik lub miejsce w mojej liście znajomych, jedyne co musicie zrobić, to oczywiście zostawić łapkę w górę pod materiałem, subskrypcję na kanale oraz musicie napisać w komentarzu, z jakim nickiem z gry używacie kodu N E E X E. No i wyniki oczywiście w następnym materiale, no ja już, moi drodzy, nie przedłużam i zaczynamy. Sprawa wygląda tak, że Akinator podbija YouTube'a, dlatego stwierdziłem, że w dzisiejszym materiale sprawdzimy sobie, czy Akinator kojarzy mnie, czy kojarzy jakieś postacie z Fortnite'a, sprawdzimy sobie, będzie ciekawie, klikamy zagraj. No i na początku oczywiście wydaje mi się, że fajnie by byłoby sprawdzić samego siebie, dlatego klikamy. Czy twoja postać naprawdę istniała? Tak. Czy twoja postać jest youtuberem? Tak. Czy twoja postać jest dziewczyną? Nie. Czy twoja postać mieszka w Krakowie? Tutaj już nawiązanie tutaj do sławnej ekipy YouTube'owej. Nie. E, czy twoja postać jest graczem? Jestem graczem. Czy twoja postać gra w Minecrafta? Chyba tak. Kliknę, bo niby, gra, niby mam filmy na kanale, jakoś często za bardzo nie gram. Nie mam miliona subów, e, nie znam mnie osobiście, ponieważ gramy jako widz. Nie gram w Robloxa, nie jestem związany z Minecraftem, gram w Fortnite'a. Czy mam zarost? Jako widz e, klikam nie wiem. Mam siostrę jako widz. E, cały czas mówię, odpowiadam jako widz, a nie jako osoba, która by wiedziała, kim jestem, co nie wiecie, o co chodzi. Ponieważ sporo ludzi i sporo widzów nie wie o mnie za dużo. Na przykład to, jak wyglądam, to jest dalej nie wiadomo, dlatego jak coś, odpowiadam jako widz. Czy twoja postać zmarła w innym kraju? Ta, no normalnie było, było umierane w innym kraju. No niestety nie. Tutaj właśnie Akinator się zaciął. Czy twoja postać dobrze strzela? Yy, strzelam jak kupsko, także nie. Czy jestem pełnoletni? Kurde! I teraz pytanie dnia, bo sprawa wygląda tak, że jedni myślą, że mam dziewiętnaście lat, a drudzy, że dwanaście. Teraz pytanie dnia. To jest prawdziwe. Nie wiem. Czy jestem astronomem? Nie. Jestem po prostu świetny. <laughs> Co ja mówię w ogóle? Czy twoja postać jest jednocześnie piosenkarką i aktorem? Nie, nie jestem. Eee, tak, mam związek z grami strzelankami. Ma od... Nie wiem. Klikam nie wiem. Klikam nie wiem, ponieważ... No wiecie, niektórzy mogą myśleć, że mam dwanaście, niektórzy mam no, dziewiętnaście, a to ile mam, to, to nie wiem, wybierzcie sobie, co wam pasuje. E, czy twoja postać ma brata lub siostrę? Mam. Czy twoja kiedykolwiek postać kiedykolwiek napisała piosenkę? Nie napis... Znaczy napisałem, ale wy o tym nie wiecie. Kiedyś generalnie na dziesięć tysięcy subów miała być piosenka Multiego parodiowana w Fortnite, ale stwierdziłem, że wyszło to tak cringe'owo. Usunąłem to już, tak że wam tego nie pokażę, bo ta piosenka była nagrana, zmiksowana i wszystko było gotowe, ale nie puściłem jej, po prostu był taki cringe totalny, że to szok. Czy twoja postać potrafi dobrze grać w szachy? Ej, w sumie gram teraz sporo w szachy lolowe, ale wy tego najprawdopodobniej nie wiecie, także nie. Nie jestem związany z serią G T A, nie pochodzę z gry Undertale, jestem Palionem. No nie, nie mam racji. Kon- tak, kontynuuj. Niezły palion był grany. E, czy biegam po ścianach? Nie. Mam młodszą siostrę. Czy jestem zazwyczaj duży? Nie. Czy nie, nie kręcę filmików o Minecrafcie? Noszę okulary, o tym mówiłem kilka razy na filmach, ale kliknę nie wiem. Czy mam ciem- ciemne włosy? Nie wiem. Czy mam wąsy? Nie wiem. Czy mam związek z komiksami? Nie. Czy lubię zupki chińskie? Nie wiem. Nie lubię zupek chińskich, niedobre są. Czy twoja postać ubiera się na zielono? Nie wiem. O, Nexe, youtuber, czyli mnie zgadł. Nawet nie było żadnego pytania o psach, co ciekawe. Dziwna sprawa. Dodane przez kod nexe w sklepie. No i o to chodzi. I o to chodzi, moi drodzy. Także co, ja zostałem odgadnięty, no i przechodzimy do postaci z Fortnite'a. Ej, dobra, moi drodzy, generalnie zastanawiałem się, jaką postać wybrać i stwierdziłem, że polecimy od takich totalnych ogółów. Także polecimy sobie dzisiaj od Iconika, chyba wydaje mi się, że najpopularniejszego skina w tej grze. Ewentualnie może Ghoul Trooper albo, albo Renegade Raider jest bardziej popularne, no ale Iconic to jest, wiecie, to jest Iconic. Także go odgadujemy jako pierwszego, no i lecimy. Tutaj już w ogóle pierwsze pytanie, czy jestem kimś z ekipy Freeza? Mixer chyba film nagrał na ten temat, widziałem, że... No i pewnie dużo razy było kręcone. Dobra, czy twoja postać tworzy filmy na YouTubie? Nie tworzę. Czy twoja postać e, nie, nie mówi w tym samym języku co ja? Czy twoja postać naprawdę istnieje? Nie istnieje. Tak? Nie, nie pochodzę z gry na telefon. Chodzi o dwóch nogach. Jest człowiekiem? Tak. Czy jest dorosłym mężczyzną? On wygląda bardziej na nastolatka, tak wam szczerze powiem. Ale tak, kliknijmy, że jest dorosłym mężczyzną. Albo chyba tak, o tak kliknijmy. Czy imię twojej postaci występuje w tytule filmu? Nie występuje chyba. Czy twoja postać jest zła? Nie jest. Czy twoja postać ma specjalne moce? Nie. E, czy twoja postać walczy? Tak. Czy twoja postać używa pistoletów? Tak, używa. Czy tak, pochodzi z gry komputerowej? Tutaj Akinator chyba dostał laga mózgu. Czy twoja postać ma kolor włosu blond? Nie, nie ma. Tak, korzysta z karabinu, jeżeli sobie go podniesiemy. Nie pochodzi z serii G T A, nie nosi hełmu. E, tak, pochodzi z gry online, potrafi szybować. Tak, no lotną chyba, co nie? Używa kuszy i strzał. Teoretycznie już nie. Czy twoja postać gra w niebieskim klubie? Nie wiem, co to za pytanie. Tak, pochodzi z Fortnite, jest mężczyzną. E, tak, zazwyczaj nosi kaptur. Kruk, czyli nie miał racji. Klikamy jeszcze raz. Jest rybą, nie jest rybą. Ma czarne włosy. Jakie, jakie, jakie to ma włosy? Czarno-czerwone włosy, także no powiedzmy, że zaliczymy. Czyli ta, y, tak, ma czarne włosy. Czy straciła kogoś bliskiego? Chyba nie. Laguje się. Nie, nie chodzi do tej samej szkoły co ja. E, ma związek z kolorem czerwonym, ma włosy czerwone. No powiedzmy, że ma. Nie jest marynarzem, e, nie nosi zielonej kurtki. Nie ma związku z grami. Co za pytania w ogóle? Czy postać zawsze ubiera się na czarno? Tak. Nie jest zwierzęciem, nie korzysta z internetu, nie jest przerażająca. I konik, zgadło! Pozdro sześćset, także easy, easy, no, znaczy czy easy, pokonałem go za pierwszym razem, także teoretycznie jeden do... Znaczy jak jeden do jednego, przecież dał mi Paliona. dwa do zera Akinator, dwa do zera, pozdro sześćset, jesteś nobem totalnym. Wydaje mi się, że pan Łyba jest idealnym przykładem dla rundy numer trzy. Powiem wam tak, daję mu pięć rund. Jeżeli z nim wygram, to zostawiacie suba i łapkę w górę, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. A jeżeli mnie pokona teraz te trzy razy, to gdzieś w tym materiale, gdzieś pod koniec będzie ukryty kod PaySafeCard na pięćdziesiąt złotych. Także oglądajcie uważnie do końca. Dobra, moi drodzy, czy twoja postać jest graczem? Nie jest. Nie tworzy filmów na YouTubie, nie zna mnie osobiście, naprawdę nie istnieje, nie pochodzi z gry na telefon. Czy jest człowiekiem? Eee, nie jest człowiekiem. Ma głowę zwierzęcia? Tak. Nosi ubranie, nosi ubranie. Nie mieszka osobno z rodzicami. Jest gruba, nie jest gruby. Nie pochodzi z animowanej produkcji Walta Disneya. Jest rodzaju żeńskiego? Chyba nie jest. W sumie nie wiemy nawet, ponieważ wiecie, ryby są bezpłciowe chyba. A może... Czekaj. Jak się mylę, to mnie poprawcie, bo naprawdę nie znam się generalnie na biologii ryb, także yy, przepraszam, jak kogoś teraz uraziłem. Czy twoja postać jest jakimś gatunkiem ptaka? Nie jest. Nie była w przestrzeni kosmicznej, tak, pochodzi z gry komputerowej, nie pochodzi z Undertale. Co jest w ogóle z tym Undertale? Nie, nie jest Lola, nie jest zielona, nie jest robotem, nie ma futra, ma związek z grami strzelankami, tak, jest związana z rybami, no i tutaj zostanę, tak, ma związek z piratami, no dokładnie, paluch rybny. No zostałem pokonany, czyli dwa jeden, dwa jeden. Okej, przyjmuję to na klatę, to było proste. Lecimy dalej. Wydaje mi się, że na rundę numer cztery idealnym wyborem będzie tutaj właśnie ulubiony skin polskiej społeczności, czyli Drift. No i co, moi drodzy, sprawdźmy, czy Akinator ma driftozę. Co to jest za słowo w ogóle? Nie, moja postać nie nagrywa filmów na YouTubie, nie pochodzi z gry na telefon. Chyba do Brawl Stars jest nawiązanie, bo wydaje mi się, że chyba Yoshi też nagrał z Brawl Stars, coś takiego. E, czy twoja postać zna cię osobiście? Nie zna mnie. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Nie. Nie istnieje naprawdę. Nosi spodnie, tak, nosi spodnie. Używa pistoletów, tak. Nie jest związana z serią G T A, pochodzi z gry online. O, tutaj już będzie mielić szybciej. No dawaj, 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 dawaj. Ale dostał laga mózgu potężnego. Jest mężczyzną, chyba. Nosi maskę. O nie, tu będzie szybko. Nie jest rycerzem. Nie wiemy jakim oko-, nie, wiemy. Możemy zobaczyć. Tak, moi drodzy, ma blond włosy. Ma naturalne blond włosy, chyba tak. Nosi maskę lisa, tak. O nie. O nie, to jest maska lisa chyba, nie miejmy nadzieję. Nie jest z Ameryki Łacińskiej. Lubi uprawiać seks. Nie mam bladego pojęcia, jak tam się Drift bawi. Kliknę, nie wiem, bo nie mam pojęcia. Może lubi. E, czy pochodzi z Skandynawii? Chyba nie. E, czy ojciec twojej postaci nie żyje? Skąd mam wiedzieć? Nie mam pojęcia. Czy twoja postać była na Księżycu? Raczej nie. Nie jest kukiełką. Nie ma, nie była kiedyś w boys bandzie chyba. Czy twoja postać jest związana z gatunkiem science fiction? Chyba nie. Uwaga, mieli, mieli, mieli. Nie ma związku z muzyką. Kurde, zgadło. dwa dwa, moi drodzy. dwa dwa. Boję się trochę tej ostatniej rundy, ale okej. I nawet szybko poszło tym razem. Dobra, moi drodzy, były łatwe postacie. Były trudne postacie. W sumie nie było trudnych postaci, bo i Iconic, i moja postać nie są raczej jakoś mega trudne do odgadnięcia. Dajmy teraz coś trudnego. Wydaje mi się, że nie chcę dawać nic, co było memem. Damy sobie mojego ulubionego skina. Dzień dobry, panie astronauto. Panie astronauto, sprawa wygląda tak, że musi mi pan wygrać zakład z Akinatorem. Jeżeli uda mi się wygrać, Dostaje pan ode mnie dostęp do listy ulubionych skinów. Także lecimy. Czy twoja postać tworzy filmy na YouTubie? Nie tworzy, walczy, tak, walczy o życie, o kask. Czy twoja postać ma włosy na głowie? Ma. Nie jest dziewczyną, używa pistoletów, używa, nie pochodzi z gry na telefon, nie jest prawdziwa, nie ma związku z serią G T A, pochodzi z gry online, nosi maskę. Tak, nosi maskę. Może nosić maskę, no ale może też ją zdjąć, także to można potraktować dwuznacznie. Czy ma amerykańskie pochodzenie? No generalnie astronauci zazwyczaj pochodzą z Rosji, no ale niestety nie wiemy, skąd pochodzi, dlatego damy nie wiem. Czy ma kolory włosów blond? Oczywiście, ponieważ to jest Jonesy, no i tutaj już mieli go, kurde. Chyba będzie paste cardy trzeba kupić, dobra. Czy ma nadprzyrodzone zdolności? No generalnie ma zdolność bycia najlepszym Fortnite'owym skinem, ale czy to jest nadprzyrodzona zdolność? Raczej nie. Czy twoja postać jest z Ameryki Łacińskiej? Nie wiem. Drift! Jest zgadł! Pozdro sześćset! Przezgadywałem go, cymbale mały. Haha, lecimy! Nie zgadł, moi drodzy. Pozdro sześćset! Proszę suba teraz zostawić i łapkę w górę. Przegrał. trzy dwa, moi drodzy. Pokonałem Akinatora. Prawda jest taka, że Akinator to jeden wielki dzban. Pozdro sześćset. Dobra, z, spróbujmy zgadnąć jeszcze raz Akinatora. Tak, ma kolor blond. Eee, czy jest znana pod pseudonimem? Chyba nie. Nie jest związana z firmą Blizzard. Nie ma charakterystycznego płaszcza, nie jest najstarsza w grupie, jest mężczyzną. Mieli. Porami, nie ma związku z porami. Czy twoja postać mówi po estońsku? Co za pytanie jest w ogóle? Czy jest zielona? Nie jest. Czy nosi kaptur? Nie. Tak, pochodzi z Fortnite. No dlaczego, dlaczego zapytał się, czy pochodzi z Fortnite? Dałem tak. I pytanie, czy twoja postać pochodzi z cyklu gier Summoners? Co jest? Czy kiedykolwiek nosiła maskę? Tak. Korzysta z karabinu snajperskiego. Postać straszy wrogów? Chyba nie. Nie mówi z brytyjskim akcentem, nie nosi maski lisa, tańczy na scenie? Nie, ale może tańczyć w sumie. Czy twoja postać jest śnieżnym bałwanem? Raczej nie. Postać Fortnite Battle Royale. Aha, to nieźle. Kubeczek X D tutaj właśnie uogólnił wszystko. Teoretycznie ma rację, ale prawda jest taka, że nie, nie ma racji. Szukamy astronauty. Czy twoja postać była kiedykolwiek w piekle? Nie. Czy twoja postać ma zwierzę? Raczej nie. Nie jest... Co to za pytania są w ogóle? Nie ma dużych piersi. Stała się dzięki koszykówce? Nie. Nie jest z serią Halo, czy postać związana z kolorem zielonym? Nie. Nie pochodzi z U S A. Chang. Ellsworth. Przeczytałem pytanie, że to jest postać z gry Fortnite Battle Royale. Dobra, Akinator jest dzbanem, moi drodzy. Wygrałem i tym akcentem dziękuję wam bardzo za oglądanie materiału. Jeżeli jesteście nowi, subskrybujcie kanał, jeżeli odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, a być może nagramy coś jeszcze z Akinatora. Powiedzmy, że piętnaście tysięcy łapek i wlatuje kolejny odcinek z Akinatora. A póki co ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, pa pa!